Yo, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie o skrzyni clutch. Wokół już nagrałem dosyć sporo odcinków i porozmawiamy sobie mniej więcej, dlaczego jest właśnie ona ciekawa, warta uwagi i jak na niej w najbliższym okresie będzie można zarobić. Także zapraszam do oglądania. Zapraszam serdecznie na stronę CSGO Skins, reflink macie w opisie. Możecie wejść, otworzyć sobie darmową skrzynkę, skorzystać ze sklepu, kupić jakiegoś skina. Ja serdecznie polecam. I przechodzimy sobie już do sedna odcinka, czyli skrzynia clutch. I teraz tak, ogólnie odcinek będzie się odnosił do skrzyni clutch i też troszeczkę do reszty skrzynek. Generalnie, ostatnio dosyć mocno śledziłem sobie skrzynię clutch. Jak wiemy, clutch ma mocne tendencje wahaniowe. Widzimy, że 15 maja miał 1,16, no nawet 1,35. Więc sprawdzamy sobie, ile to by wyszło na 0. Mamy 4 grosze zysku z takiego jednego wahania. Co za tym idzie? Że rzeczywiście hurtowo idzie na tym zarobić. Ale, jest jedno ale. W sensie, nie wiem czy ale, jakby można z tego korzystać, można z tego nie korzystać. Zarabianie na wahaniach jak najbardziej spoko. Ja jednak patrzę na skrzynię clutch trochę pod innym kątem. Weźmiemy sobie wykres ogółem. No i zobaczmy, że ona teraz jest w takiej nawet swojej ok cenie. Ona tutaj przez pewien moment kosztowała nawet złoty 60. Coś koło tego, może sobie przybliżymy. No tutaj nawet złoty 85, jakiś tam pik był. No ale generalnie coś koło złoty 60. I do czego dążę? Dążę do tego, że jakby wartość skrzyni clutch będzie się umacniała do momentu promocji, do momentu dziesięciolecia. Dlaczego? No bo w końcu wejdzie niż. A jak wejdzie niż, to skrzynia clutch i każda inna skrzynka diametralnie spadnie. Więc co za tym idzie? Plan nasz jest taki, żeby kupić skrzynki na niżu. Jest to plan dosyć prosty. Aczkolwiek teraz, jak to rozegrać w miarę rzetelny, logiczny sposób? Oscylowałbym, że skrzynie clutch będą do kupienia za około 70 groszy. Coś koło tego. To jest czysta spekulacja. Ja no nie przewidzę ceny co do grosza. Spekuluję. Także załóżmy, że będzie około 70 groszy. I kupujemy ją sobie za właśnie takie 70 groszy na niżu i trzymamy to jako midterm. Potem sprzedajemy za wartość, do której wróci. Bo ona na pewno odbije, bo jest to skrzynka, która cały czas się gdzieś tam obraca. Drop jest ograniczony, także gdzieś tam koło tej skrzynki warto sobie lawirować, krążyć. No bo tak jak mówię, jest ciekawa, jest warta uwagi. I jeżeli rzeczywiście zrobimy tak, że kupimy ją za 70 groszy, a sprzedamy ją powiedzmy nawet za te złoty 30, no to mamy Już to liczymy sobie. Mamy, czekajcie, 1, 14 odjąć 0,7. Mamy 44 groszy na każdej skrzyni. Więc jeżeli kupilibyśmy je hurtowo po na przykład 1000, no to mielibyśmy 440 zł zarobku. To jest naprawdę spoko opcją, no bo jakby no 440 ziko zarobku naprawdę spoko opcja przy kupieniu 1000 sztuk, czyli wydalibyśmy około tam 700 zł. Także myślę, że naprawdę warto to rozważyć. Generalnie tyczy się to wszystkich skrzyń, które wejdą na niż. Są właśnie te bardziej opłacalne lub mniej. Wydaje mi się, że clutch jest jedną z lepszych skrzyń do inwestowania podczas niżu, dlatego wokół niej warto się gdzieś tam kręcić, patrzeć, co z nią. Są też inne skrzynki, ale to już Wam zostawię do analizy. No i co? Chciałem Wam się tylko tak z Wami tym podzielić i bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!